Dzisiaj odbywa się w Tuchowie rajd Tour de Pogórze, w którym bierze udział bardzo dużo osób, zarówno z naszej gminy, jak i z zewnątrz. Gmina Tuchów i całe Pogórze to świetny teren do turystyki rowerowej, nawet do sportów wyczynowych, takich jak kolarstwo górskie, więc myślę, że impreza jak najbardziej trafiona. Widzę tutaj po ilości osób uczestniczących. Często widzę całe rodziny, które będą brać udział. Myślę, że w tym kierunku cała gmina Tuchów powinna iść. Powinniśmy tak właśnie sportowo, rekreacyjnie i rodzinnie spędzać jak najwięcej chwil.
Superowe wydarzenie. Już bierzemy udział w drugim wydarzeniu. Byliśmy w Ryglicach tydzień temu, teraz jesteśmy w Tuchowie.
Świetna atmosfera, jestem drugi raz, w poprzednim tygodniu byłem w Ryglicach. Dużo pozytywnych ludzi.
Jak zwykle cudowny. Każdy z tych rajdów, które organizuje Mikroregion Pogórze, jest bardzo udany. Każdy inny, czasami wymagający, bo są podjazdy jakieś tam, co niektórzy muszą zejść z roweru, ale bardzo fajnie, bo organizacja super.
Organizacja jest na bardzo wysokim poziomie od strony takiej logistycznej, technicznej, dograne wszystko.
Bardzo fajnie zabezpieczony, bezpieczny rajd. Strażacy się spisali na medal. Bardzo dobrze oznakowany, także nie można było się nigdzie zgubić.
Trasa bardzo malownicza, przepiękna.
Chciałoby się zatrzymywać i robić zdjęcia, kilka podjazdów, piękne górki, piękne krajobrazy, piękne Pogórze.
Widoki nam znane i bardzo lubimy te górki, więc jest fajnie, tak. Patrzymy na boki i jedziemy do przodu.
Panie z koła gospodyń przygotowują pyszne posiłeczki, bigos pyszny, ciasteczka. To, co spaliłam na trasie, to uzupełniłam. Jest naprawdę bardzo ładnie.
Zapraszam wszystkich, warto przyjechać, warto tutaj pojeździć, poznać piękne Pogórze, piękne okolice, super organizacja, nic tylko jeździć na takim rajdzie.
Myślę, że na kolejnych też się spotkamy.
Zapraszam wszystkich do Szerzyna, ja na pewno będę i mam nadzieję, że zobaczę się też z innymi.
Za tydzień w Szerzynach.